Siema, witam was bardzo serdecznie. Ja chciałbym wam pokazać krótki seed. Krótki seed przedstawiający bardzo fajną mapkę, gdzie są bardzo górzyste tereny. Seed to po prostu Ziucio. Z musi być z dużej litery. Weźmy sobie kreatywny. No. I gdy startujemy, jesteśmy w, no, w lesie. Ale otóż, gdy polecimy sobie w tą stronę, zobaczymy bardzo górzyste tereny. Teraz sobie to obejrzycie. Bardzo fajny seed. Dzięki za oglądanie.